W tym filmie pokażę wam, jak zabiję z kolegami typa z rapy spodniami oraz tepałem się do oszustów z czatu, a więc zapraszam do oglądania.
Ja dziś kopię 2 minuty.
Pierwszy kill,
A da serduszko, stary, czy nie?
drugi kill, pyk i refy. O, mamy go. No i jest serce. Okej.
W ogóle mnie nie swędzi, tylko mojego brata swędzi.
Aha.
Mnie prawie nigdy nic nie swędzi. Jedynie komary, bo moją krew tak lubią komary, że miałem kiedyś dwa, trzy.
Mam go! Wszedł ze mną do klatki.
Dawaj, bij go. Leci z nim.
Bratku, czekaj, czekaj, co ty robisz? Ja najpierw sobie tutaj zabuduję, żebyś mi nie zorał, chociaż mi nie zorasz. Czekaj, nie, ja go nawet nie chcę bić.
Nie no, nawalaj, bo jeszcze ci zora.
O właśnie, bo refy. Kolegę tepnął, zabiłem go, ale kolega. Nie wiem, jakie ity.
A jaki nick, jaki nick, jaki nick? Ja znam tu milion osób.
Nie pamiętam.
Ale no weź zobacz na niego szybko.
Ten kolega jego się boi do mnie wbić chyba, albo tepa kolegów.
Ale jaki ma nick, jaki ma nick?
Nie mogę teraz sprawdzić, bo ja shiftuję.
No zobacz szybko na niego.
Ale on shiftuje. On się przestraszył. Dobra, pogodę sobie wyłączyłem. A, zlogał, zlogał.
No czemu nie tylko, kurwa? Jak się nazywa ten
Wbił.
mod na bindy? Weź mi powiedz. Tirok, ten nie Tirokes.
Ten.
Mam go! Biję go. Zabiję go.
Całą
Command macros.
Ej, 4-3 set! I refy! Tylko Stevie. Chociaż do rapy się nie będę tepał ani jakichś MVP-ów, bo mogą być rzeczywiście dobrzy. No i niestety znowu Steve. O Jezu! Może go złapię, dobra. Lecimy. Nie! Zlogał, zlogał, zlogał. Dobra, mamy go. Nie. Nie zbierze kolega itemu. I nice. Okej. Dwa kolejne killa. No kurde, no słabe. Słabe ity. Nie powiem, że nie są dobre.
Dobra, ale free killa. Co to było? Nie. Dobra, prosty trap widzę. Tylko właśnie on ma pomyśleć, że ja dedłem. Więc to odbuduję. Debilu, co robisz? Kolego! Po co tu... <laughs> Czy on sobie pomyślał, że ja dedłem? Naprawdę? Dobra, 4-1. A nie, bo to moja chyba. Ale czemu on pomyślał, że ja dedłem? A może ma jakiś secik? Może. Aha. Aha. Wydaje mi się, że szybki killek. Wręcz za szybki. Co to za skybase? A może tam ktoś jest? Nie. Nikogo tutaj nie ma z tego, co widzę. No okej. A co to jest? Co to jest za trap, widzowie? Dobra, on już se zdedał. Ja udaję, że dedłem. I czekajcie. Okej. Niech myślą, że mnie tu nie ma. Oni zejdą, by to naprawić. Słyszeliście to? Czekajcie. Wykopiemy się lekko. Ma być. Free kill. Nie logaj mi, proszę. Ty jesteś free killem. A se lubię tak podliczyć killa. Nie, lag był, ja myślałem, że go hitnąć mogę. Aha. No to świetnie. Wiecie co, to... Oby znowu nie lognął. Nie może, nie może. Podstawię mu po prostu łeby. Nie. O, no i deda. No i co? Ej, a to kto? Lejemy. Co to za chłop? Kim on jest?
Dobra. Kim on jest? Ora. Gonimy go. Kim on jest? Kim on kurde jest? Przecież on liźnie, jak nie ma tridentu. I jak nie ma dead sliderów. Kurde, chyba nie umiem tego wymówić. On przecież ma deda. Oj. Chyba lekko spaprałem. Oj, i to mocno. I czekajcie, zobaczmy, czy kogoś tepnie. Dobra. Chyba kogoś tepnął, ale nie jestem pewien. Kolejny typ. Kim oni są? Widzowie, co tu się odwala? Oj. Dobra. Go. Nawet seta nie musiałem zakładać. A. O kurde. To się nieźle. Okej. Czy było warto? O Jezu, co to za perła. Jeszcze. No i poliznął se. Czy coś tutaj miał ciekawego? To ty. Brawo, Moro, pięknie.
Okej,
Staram się.
dobra, pada już. Może nie pada.
Spodnie nie padają, mu klata padnie pierwsza niż spodnie. Naprawdę.
Gdzie jesteście?
Sprint. Dobra, dzięki.
Podejdź tu.
Cofnijcie się, debile.
Ja nie mam knoka.
Idę.
Macie go kliknąć. Cykaj, cykaj, cykaj.
Dobra. Jo, ale on dostał, on nie ma, w sensie ma antylog.
Nie, Mam ty.
No dobrze, ale...
Deda.
No postawcie mu tego kobłęba. O, no i tak ma.
Dobra. Liźnie, liźnie. Ale proszę, spodnie.
Dobra, podejdź.
Dajcie bić, biję go, biję go. No nie,
Nie mogę kupić. Sfera. Bro.
29, 29, mam kilo.
Nice. Mam nedy spodnie, nie padły, nie padły, nie padły.